Przyjazna atmosfera, szef świecący przykładem. Jest wiele czynników sprawiających, że praca jest przyjemnością, a nie codziennym obowiązkiem, na który się ciągle narzeka. I choć nie wszyscy zarządzający w firmach zdają sobie z tego sprawę, to są przedsiębiorcy przyjaźnie nastawieni do swoich pracowników.
Marzeniem większości osób jest zatrudnienie w firmie, gdzie wynagrodzenie wypłacane jest na czas i praca przebiega w dobrej atmosferze. Jest doceniana, a sprawiedliwość oraz szacunek nie są pojęciem zapominanym przez szefa. Niewielu jednak ma szczęście pracować w idealnych warunkach. Jak wynika z danych Państwowej Inspekcji Pracy, w dwa tysiące trzynastym roku inspektorzy przeprowadzili blisko dziewięćdziesiąt tysięcy kontroli, objęto nim prawie sześćdziesiąt dziewięć tysięcy podmiotów, gdzie świadczenia na rzecz pracy wykonywało trzy miliony sześćset tysięcy osób.
Mniej więcej jedna trzecia spośród tych dziewięćdziesięciu tysięcy kontroli jest spowodowana skargami pracowniczymi. I większość skarg, które do nas wpływa, są to skargi zasadne w całości bądź w części. W ubiegłym roku inspektorzy pracy w trakcie przeprowadzonych przez siebie kontroli wykazali niewypłacenie na rzecz pracowników stu dziewięćdziesięciu milionów złotych. Udało nam się z tego wyegzekwować sto pięćdziesiąt milionów, co świadczy o tym, że jednak pieniądze w firmach były. Tyle tylko, że jest wielu takich pracodawców, którzy kredytują swoją działalność kosztem pracowników. Jest to niedopuszczalne.
O tym, że można i warto być dobrym pracodawcą, przekonali się szefowie czternastu zakładów, którzy już po raz szósty odebrali w Pałacu Prezydenckim certyfikaty Pracodawca przyjazny pracownikom.
Jest w naszym kraju wiele konkursów, w którym pracodawcy otrzymują wyróżnienia związane z promowaniem chociażby idei związanej z firmami swoimi, ale ta nagroda, te wyróżnienie jest szczególne, bo nadają go pracownicy.
Ludziom pracującym bez wątpienia należy się szacunek i przysługuje im prawo do godnej pracy. Zadowoleni będą lojalni, kreatywni i pomogą rozwijać biznes. Różne środowiska podkreślają jednak, że należy pochylić się nad kwestią poprawy prawa pracy, które jest obecnie bardzo liberalne. Jako przykład podają przepisy regulujące już na etapie dopuszczania osób do pracy.
Nie ma większego marzenia prezydenta niż podpisywanie samych dobrze przyjmowanych przez ludzi rozwiązań prawnych, nadając im ostateczne jakby nie tyle brzmienie, ile wdrażając je w życie, w funkcjonowanie w ramach polskiego systemu prawnego. Ale wszyscy wiemy doskonale, że jest nie zawsze wszystkie akty prawne mogą być jednocześnie dla wszystkich jednakowo atrakcyjne czy dobre. Że to jest zawsze problem, trudny problem wyboru.
Dlatego marzę o tym, żeby na przykład, proszę niekoniecznie przymawiam się od razu o następne pióro, ale, ale marzy mi się takie pióro, które byłoby z jednej strony podpisane przez związki zawodowe, a z drugiej strony przez pracodawców właśnie. Abym mógł z czystym sumieniem i mógł z wewnętrznym, głębokim przekonaniem podpisywać dokumenty prawne, które byłyby uzgodnione, wynegocjowane, przyjęte w formule dialogu społecznego między pracownikami, między przedstawicielami pracowników i pracodawcami.
Rockefeller powiedział kiedyś, że znalezienie i zatrzymanie najlepszych pracowników jest najbardziej wartościową zdolnością. Nic dziwnego, pracownicy wraz ze swoją wiedzą oraz zaangażowaniem są najcenniejszym kapitałem każdej firmy. Warto, by pracodawcy o tym pamiętali.